Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Michael, a dzisiaj... O, tam jest mój smok. Dzisiaj zrobiłem budowlę dla Minecraft Bremu, Enderman. Jak zrobiłem całego Endermana, to jakiś dziwny głos Endermana mi się udał. Pokażę wam, co mam w środku tego Endermana.
I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I time is a valuable thing.
Spawnery potworów.
Watch it fly by as the pendulum swings.
Więc radzę nie otwierać.
Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away.
Tam są zombie.
It's so unreal.
A miały tam być Endermany.
Watch the time go right out the window.
Kurde, ja odchodzę.
Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you
Enderman, który trzyma blok diamentów zrobiony z diamentów.
I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried.
Pięknie. Kurde, jakie lagi. Ale lagi, o matko! Muszę to wszystko przyspieszyć, bo to podczas nagrywania to laguje. To mi Enderman. Dobra, może dam jakby to save'a, ale bez modyfikacji. Enderman. Możecie tam zrobić z tym, co chcecie. Możecie wybuchnąć, możecie to rozwalić TNT. O kurde, o ranę się uderzyłem. Ach! Ła, jaka boli. Możecie nawet zrobić z tego mapkę Escape. Wszystko zależy od was. Dobra, ja się z wami żegnam. Moim nowym skinem. To nara, trzymajcie się, cześć!